No pewnie, że będę grał. Mówcie tylko o której. Dobra, okej, kończę.
Gdzie jest tata?
Ale wam skopię dzisiaj tyłki. <laughs>
Rafał!
Co?
A może ugotowałbyś coś małemu?
No, okej.
Tylko trzeba iść po jakieś świeże zakupy.
W sumie to i tak nie miałem nic do roboty. Weź ubierz małego, ja siebie ubiorę i skoczę. No dobra, Maksiu, prawie wszystko mamy. Jeszcze tylko trzeba znaleźć dynię, bo nigdzie ich nie ma. Maksiu, nie martw się, znajdziemy jeszcze dynię, poszukamy innych miejsc. No, tak. Idziemy. Jesteśmy w końcu po zakupach, w końcu mogę zabrać się za gotowanie. Przygotowałem dwa dania dla Maksymiliana. Jedno z nich będzie bardzo, bardzo proste, składające się z dwóch składników, a mianowicie z banana oraz awokado.
Generalnie to jestem fanem tych dwóch owoców, ponieważ no banan, raz, że uwielbiam go smakowo, a dwa, że ma duże wartości odżywcze. Przede wszystkim ma amylazę, czyli enzym wpływający na trawienie, a awokado to dobry tłuszcz, który ma dobry wpływ na rozwój fizyczny dziecka oraz mózg. No dobrze, bierzmy się za przygotowanie. Mamcia, chodź z Maksiem, mam tutaj coś dla was. Chodźcie. Zapraszamy do naszej restauracji. Proszę bardzo. I tak. Na przystaweczkę będzie troszkę słodkiego. Maksymilian bardzo lubi. Proszę bardzo. Awokado z bananem. Smakuje? Zaraz się okaże. Zobaczmy. Proszę sobie wybrać, ile czego sobie życzycie. Proszę bardzo.
Dziękujemy.
I jeszcze łyżeczka. Będzie amciu, amciu. I w końcu możemy przejść do gwiazdy dzisiejszego dnia, czyli dyni. Okej. Tak naprawdę ten jeden wielki składnik dzisiejszej zupy gra istotną rolę. Uwielbiam dynię ze względu na jej smak, wartości odżywcze, ma mnóstwo witamin, potas, żelazo, cynk, beta-karoten, witaminy z grupy B, a przede wszystkim witaminy z grupy B2. O Jezu, krzywo ją uciąłem. <laughs> Jak widzicie, to był bardzo, bardzo prosty przepis i muszę Wam się przyznać szczerze, że robiłem to po raz pierwszy. Serio. Jeżeli Wam się podobało, subskrybujcie kanał, zostawcie lajka. Cały przepis znajdziecie u mnie na Facebooku. Do zobaczenia w następnym odcinku.